Cześć, witamy was bardzo serdecznie. Z tej strony y, Darciu i...
Siema. Ppaewr.
I to jest, będzie prawdopodobnie pierwszy odcinek mm, naszego takiego małego projektu y, Darciu i Ppaewr. Y, nie mylić z Rock and Rojo i to nie jest plagiat, bo każdy może coś takiego moim zdaniem zrobić. I dobrze, jako pierwszą grę... Y, pff, tfu, pierwszą grę wzięliśmy co?
Y, nie wiem. Wiesz co, ja, ja nie pamiętam tej nazwy. To jest jakieś T coś tam.
Teeworlds.
No właśnie.
I to jest coś podobnego moim zdaniem do Wormsów, tylko że jest bardziej dynamiczne.
A moim zdaniem do tego, moim zdaniem do yy, Soldata.
Soldata, ja nie grałem w Soldata.
No, Krzywo nie, w nic tam nie grał, naprawdę.
Ej, to jest wysoki... Tak, jestem największym nobem.
Jest nudem, nubem.
Słuchajcie, <laughs> yy, tak, ja w ogóle nobię na tym serwerze. Sorry, że tak lamimy. Ale ja nigdy tak naprawdę nie grałem w tę grę.
Ja gram pierwszy raz, on mi ją pokazał.
Yy, I ja też tak naprawdę. Może czas, raz sobie wypróbowałem tą grę, ale... Fuck, ktoś tu do mnie idzie! Ratunku! Jezu, ej, to jest jakiś ninja, który mnie goni. What the fuck? Dobra. I tak, odcinki z naszego cyklu będą się pojawiać możliwe, że co tydzień. Kiedy tam będziemy mieć czas na nagrać coś, to nagramy wtedy. A mamy mało czasu ogólnie. W tygodniu. I tak. Nagramy może teraz kilka odcinków. Ale nieważne, to jest gra Teeworlds, stworzona jakoś niedawno. To jest chyba produkcja niezależna, chociaż ma dużą popularność już. No chodź tu mały, chodź tu, chodź tu.
Ja się nie dziwię.
Czekajcie chwilę. Dobra, jestem. Mm, na chwilę mnie nie było. Mogliście zauważyć. Powiedz coś.
Coś. No, nie wiem.
Coś jeszcze.
Nie, naprawdę. Coś jeszcze.
Nie podrabiaj J J'a.
Ja nie podrabiam J J, ja też tak robię.
Powiedz, też tak robię.
Też tak robię.
Podrabiasz J J'a, ty ptaszku.
<laughs>
Dobra, ale może będziemy prowadzić jakąś rozmowę na poziomie.
Cio, bo ja tu rąbię.
Więc, yy, co zamierzasz grać ze mną, drogi Ppaewrze? O Jezu, to ty, cześć. No, <laughs> zabiłeś mnie, ty chuju.
I żegnaj. No, to jest deathmatch, no nie?
No dobra, i w co zamierzamy grać? Może będziemy mieć grę pod tytułem Wolfenstein Enemy Territory.
Rock War.
Yy, dzisiaj próbowaliśmy nawet to nagrać, ale są straszne problemy z serwerami.
A z czego?
Z Wolfensteina.
Aha, z Wolfensteina Enemy Territory.
Ja picie!
Ochowa nazwa.
Yy, yy, nie, yy, ogólnie może będzie coś z Warrocka, kiedy Ppaewr wreszcie to pobierze. Bo on się opierdziela i nie chce mu się tego pobrać.
Jej!
On się długo odbiera, a ja mam bardzo wolnego neta.
Jej! Ale jakoś się chyba dobrze słychać.
Jeśli kiedyś zobaczycie gościa z wolnym netem, to znaczy, że ja.
Y, ogólnie mam do ciebie pytanie techniczne. Y, słyszysz siebie? U mnie?
Nie.
To dobrze. Znaczy, że mam dobrze ustawione speakery i inne sprawy. Podczas nagrywania mix stereo. Jej! Okay. Znaczy nie nagrywam mix stereo, tylko... A nieważne. Mam Windows siedem, jestem takim pro-elo facetem. Tylko prawdziwi gamerzy. O, cześć, nie zabijaj mnie! Nie zabijaj mnie!
Mam bazukę. Nie zawaham się jej użyć.
Ja cię zabiję. I to nie była bazuka, tylko to był granatnik.
Coś tam zrobił. A nie, to nie ty. Możesz, ty zabił mnie gość.
To znaczy ja cię zabiłem, nie?
Co? To?
Nie. Oczywiście, że ja. Jestem takim chamem, żeby cię zabijać.
Ty, ale mam fajny. Mam shotguna jakiegoś. Może coś podobnego do shotguna.
Okej. Jej. Jaki... Ej, patrzcie, jestem piąty w rankingu.
Myślę, że jest mocny.
Piąty? Piąty w rankingu. Tak, brawo. Brawo ja. Jestem taki najlepszy, czuję się taki fajny. Um... Dobra, a teraz małe info, jeśli chodzi o mój kanał. Yy, tak zawiesiłem wrzucanie odcinków z Medal of Honor, starego mojego, ponieważ, yy, ponieważ, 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 to jest Ppaewr, tak? Ppaewr do mnie strzela jak ptaszek. Yy, ponieważ, ponieważ nie mogę się wysłowić. Nie, ponieważ tak, miałem w naprawie laptopa. Mam strasznego, form- całego formata miałem, nie mam żadnych save'ów po pierwsze. Po drugie mam nowy system, po drugie mam nowe możliwości nagrywania, a po trzecie usunę wszystkie filmy z Medala i po czwarte, po czwarte? Zgubiłem się. I po kolejne będę to na nowo nagrywał, ale nie Mohaba, może jakąś inną grę, bo mo szczerze mówiąc na ten czas Medal of Honor mi się znudził. O, widzę, że tutaj są jacyś Polacy nawet. Więc powiedz ty coś, drogi Ppaewr, że Paweł, Ppaewr się wstydzi, bo Ppaewr...
Ja nie wiem, nie wiem co mówić, nie mogę nic mówić o moim kanale, ponieważ mój kanał tak naprawdę nie istnieje.
Niedługo sobie założy. Ppaewr ogólnie się bardzo wstydzi, ponieważ to jest jego pierwszy film.
Nie, nie wstydzę się.
Fuck, ej, popełniłem samobójstwo.
Ja nie wstydzę się.
Nie, idź do mamusi, niech cię przytuli.
Zabili mnie.
Jej, i gościu mnie z młotka zabił. Też będę chodził z młotkiem.
Ej, młotek jest naprawdę kokszący.
No.
Jest tak zarąbisty.
Ej, ale młotek jest taki...
Jedna z najpotężniejszych broni moim zdaniem w tej grze.
O, cześć Ppaewr. Cześć. Zabiłeś mnie.
Nie wiem czym ja walę, ale mam jakąś fajną broń i ona jest mocna. Jest tu gdzieś jakiś ranking?
Mhm.
O, jest! Jestem siódmy. Yeah. Jestem lepszy od ciebie. <laughs> To najważniejsze.
Fuck you.
Mam nadzieję, że ta seria będzie miała wielu widzów.
Ja zaraz zabiję tego pana i... Aha, jesteś jednak cały czas. Raz, dwa, trzy, cztery. Piąty w rankingu, a jestem siódmy. Fuck you, baby. Fuck you. Damn it this game.
W T F? Ej, nie, mam, mam coś, mam coś z połączeniem.
Ej, a zauważyłeś, że tutaj chodzi, kurde, jakiś ninja cały czas?
Okej, okej.
Chodzi tutaj cały czas jakiś ninja i wszystkich koksi?
Co?
Tutaj cały czas jakiś ninja chodzi i wszystkich killuje.
Z widy.
No nie, i normalnie już kilka razy mnie jakiś y, różowy ninja z posterem z brawą zaatakował tutaj.
Kini. Wiesz, że jak dwa razy skaczesz, to patrz, skaczesz, a potem się znowu odbijasz.
Taka chmurka.
O. Jak w soldacie.
Wiem.
W soldacie jest tak coś, że ci z nóg leci i takie coś.
Nie. Taka chmurka jak... Taka chmurka jest w Terrarii. Oj, oj, chyba mi się kończy bateria. Mm, to muszę podłączyć laptopika. Jestem taki śmieszny. Okej, już podłączam laptopa. Jest podłączony laptop. Ej, czemu się nie ładuje mój laptop? What the fuck?
Bo ja wiem.
Y
Bo właśnie wrócił z naprawy, musisz go znowu naprawić.
mm. Eee, no, poczekajcie chwilę.
Ogólnie, jak on długo był w tej naprawie.
Okej, jesteśmy z powrotem. Miałem małe problemy techniczne. Yy, myślę, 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 że już yy, naprawiłem.
Aha, tak, dobra. Entered.
O, zabij Pawra! A, i zabiliśmy siebie nawzajem? Nie, ty popełniłeś samobójstwo.
No.
I mnie zabiłeś.
Jak to?
Nie, ty mnie zabiłeś i popełniłeś samobójstwo. Po prawej w, w prawym górnym rogu masz informację. Ej, jesteś, ej, ale mało ludzi jest teraz. No nie, jest dużo, ale mało. Widzę cię! Nie myśl, że ja ciebie nie widzę. Ej, jakiś facet mi uciekł, nie? Jaki szczery pupol. Jakiś gamer mnie tu. Mam samurajski miecz! Ej, ktoś mi zabrał samurajski miecz, nie?
Gdzie był?
No, gdzieś tutaj, no. Ej, ja, ja po niego idę, ja chyba pamiętam, gdzie on był. Będę kampił na samurajski miecz. Ja muszę mieć samurajski miecz. Gdzie to było? Fuck, zgubiłem to miejsce. Fuck good, fuck good, fuck good, fuck good, fuck good. Jest jakaś minimapa? E, nie, ja chcę wrócić do gry. Co ja zrobiłem? What the heck? E, e, zabij mnie.
Proszę.
Mm, dziękuję. Okej. Okay. I no, co ja zrobiłem? Nie mogę się ruszać. Fuck it. Aha, no bo ja piszę. No spoko, otworzyłem okienko czatu.
Głupi jestem.
No.
Tu był samurajski miecz. Pamiętam to. Kampię tutaj na samurajski miecz.
Ej, coś ja, ja mam tutaj jakąś fajną broń. Tylko muszę najpierw ich usunąć, bo oni jeszcze zobaczą tą broń.
E, to jest laser. Fajna broń, po- polecam.
Ale dobra. No kurde, zabili mnie.
Samurajski mieczu, pojawiaj się wreszcie. Fuck it! Ej, ile tutaj kamperów na ten... Jej, kurde, akurat się pojawił samurajski miecz i mnie zabili, nie?
To szkoda, że ja nawet nie mogę nagrywać takiej gry.
Kurde. E, tak, Paweł, Paweł ma dość słabego kompa.
Dość.
No troszkę. Nie obwiniaj się. Mama cię kocha.
Ale mam przynajmniej dobry pancerz. Aha.
Dobra, ale no... I ktoś mi zabrał samurajski miecz mój, nie? Ej, tam jest taka imprezka przy tym samurajskim mieczu. O! O, Ppaewr, ty tu jesteś, tu się właśnie pojawił samurajski miecz.
Tak? Fajnie.
I mnie właśnie zabili. Razem z tobą, to twoja wina, nikt cię nie kocha.
Kto mnie killnął? Derek jakiś.
Nie wiem, kto cię killnął. Spider-Man. Fajne to są te haki, nie?
Haki? Haki? Jakie haki?
No, prawy masz taki hak, nie?
Jaki hak?
No taki łańcuch jakby, którym rzucasz i się podnosisz, jak Spider-Man. To ty grałeś bez tego?
Bez czego?
No bez tego haka?
Jakiego haka?
No ale nie haka.
Aha, nie, no grałem. Chodzi ci o tą linę taką?
No tego łańcucha. No ten łańcuch, taki hak. Dobra, muszę kontrolować czas. Um, jeszcze chwila. Jej. I want samurai sword. Ej, no i znowu jakiś gościu mi zabrał ten miecz, nie? Fuck you, baby. O! Ej, i zabił mnie ten ktoś. To bolało. Zabolało od środka. Dobra. Żeby nie zanudzać... Um, nie wiem, co zrobić, żeby nie zanudzać. Daj pomysł jakiś. Ej, jaka kampa tu jest na ten samurajski miecz, nie? Już drugi raz to mówię, ale no naprawdę, godne podziwu.
Aha, czyli że ja jestem na kampie?
E, nie, nie jesteś na kampie, znaczy... Tfu, nie wiem, no bardzo dużo ludzi tam czeka na ten miecz. Chyba mi się w ogóle nie uda zdobyć miecza.
Tak, jestem chyba. To samurajski miecz!
Masz?
Twoja mama jest dostępna.
E, wiem. Nie będę ją, z nią gadał na Skype'ie na razie.
Aha, ty nagrywasz.
<laughs> No spoko, przecież to będzie śmieszne.
Sorry.
E.
Ponagrywajmy z twoją mamą.
Nie, po co?
Lazwały.
Fuck! Zrzucili mnie. Jak mi zabiorą miecz taki, to ja ich zbiorę.
Kurde, mam lagi, ja pierdzielę.
Ej, ale mnie zlagowało. Ale mi serwer zlagował.
No mi też, mi też, ja
Okej, już jest. Fuck, jakiś ninja tutaj.
w ogóle...
Tak, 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 tak. Zaraz się miecz pojawi.
Ej, co to jest, jak shifta zrobię?
E, to chyba możesz sobie coś wybierać, nie wiem. Jakieś rzeczy możesz chyba wybierać. Fuck it. Jesteś?
No jestem.
Bo coś mi zmieniło, wiesz co? Kamerę. Na, yy, jakoś mi pogorszył się głos na ciebie. Pogorszyła się jakość naszego... naszej rozmowy.
Jest jakiś Kaspi, który ma najmniej punktów.
Nie wiem, ja tu chcę zdobyć wreszcie ten samurajski miecz i zdobyć parę fragów.
Fajnie, nie mogę zaskoczyć, bo mam lagi. Patrz, idę do przodu i wracam. O.
Pojawia się mieczu. Come get some. I zabili mnie. Hm. A miecza nie było.
Kurde, czemu ten laser nic im nie robi?
No robi im. Laser jest dobrą bronią.
No, strasznie mało.
W kit. Y, jej! Ej, Kaspi mnie tutaj bije. Y, a Kaspi nie jest taki słaby.
Przed chwilą był ostatni chyba.
A teraz jest któryś tam.
Jeśli to był on. Ej, gość ma katanę znowu.
O, cześć Ppaewr. Fuck! Czemu ja zawsze nie trafię na ten kurde jakiś miecz samurajski? Zabawne, nie? Dla mnie nie. Dobra. Myślę, że powoli będziemy kończyć.
Już?
Żeby nie był taki długi odcinek.
Nie jest długi.
Znaczy, no już po około dwudziestu minut nagrywamy, nie? Może osiemnaście z hakiem. A też nie chcę, żeby mi się długo renderował, nie? Filmik. Więc na pierwszy odcinek naszego cyklu Darciu i Ppaewr to będzie tyle. Więc dziękujemy, jeśli ktoś obejrzał te nubowskie rozgrywki. Żegnam się z wami, Darciu, i
Ale... Jej.
dzięki, że byliście z nami. Narka.